Nie chciał ciszy ani żałoby. Jego pogrzeb ma być pełen życia. Witajcie na kanale Alicja – Plotki Gwiazdy. Z tej strony Alicja i dziś opowiem Wam o pożegnaniu, które poruszyło tysiące serc. Śmierć Jacka Wójcika, uwielbianego uczestnika Królowych Życia, pozostawiła wielką pustkę, ale teraz poznaliśmy szczegóły pogrzebu, który ma wyglądać dokładnie tak, jak sam sobie tego życzył. Wiadomość o śmierci Jacka Wójcika wciąż nie milknie w mediach i wśród fanów. Mimo że odszedł 1 października roku 2025 roku, niedowierzanie i smutek wciąż unoszą się nad społecznością, która go pokochała. Jeszcze kilka dni przed odejściem publikował radosne relacje, zdjęcia pełne uśmiechu, pozytywnej energii i znanego wszystkim poczucia humoru. Trudno pogodzić się z faktem, że ten sam uśmiech zgasł tak nagle. Rodzina i przyjaciele Jacka prosili o jedno: o spokój, ciszę i uszanowanie prywatności. Dla nich żałoba to czas intymnej refleksji, wspomnień i pożegnania z człowiekiem, który poza kamerami był jeszcze bardziej czuły, troskliwy i wrażliwy niż widzieliśmy na ekranie. Choć nie podano oficjalnych przyczyn jego śmierci, wiadomo jedno: odszedł zbyt szybko i zbyt nagle. Teraz jednak światło dzienne ujrzały informacje, które przywracają wiarę w piękno ostatnich chwil. Telewizja TTV, z którą Jacek był związany przez lata, poinformowała, że pogrzeb artysty odbędzie się 4 października o godzinie 10:00 w kaplicy cmentarnej przy ulicy Dusznickiej w Kłodzku. To miejsce symboliczne, tam Jacek mieszkał, tam tworzył, tam wracał, gdy gasły reflektory. W oświadczeniu stacji znalazły się wzruszające słowa: mistrz w czerpaniu radości z każdego dnia. Jacek Wójcik odszedł od nas 1 października. Składamy wyrazy współczucia dla najbliższych. Redakcja TTV. Te słowa nie są pustą formą, to echo miłości i szacunku, jakim darzyli Jacka wszyscy, którzy mieli z nim styczność. Ale najważniejsze słowa padły z ust osoby, która znała go być może najlepiej, Edzi, czyli Edyty Nowak-Nawary, przyjaciółki z programu. W rozmowie z Faktem wyznała, że Jacek miał jedno marzenie dotyczące własnego pogrzebu. Nie chciał smutku i ciszy. Nie chciał, by pogrążano się w łzach. Marzył o pożegnaniu, na które przyjdą ludzie tłumnie. Chciał śmiechu, wspomnień, obecności tych, których poruszył swoim charakterem. Jacek chciał, aby na jego pogrzebie zebrały się tłumy osób, które będą chciały go pożegnać, powiedziała Edzia. Dodała, że kochał ludzi, czerpał z ich obecności siłę, a ich wsparcie było dla niego zawsze źródłem radości.
Wierzył, że nawet po śmierci warto być blisko tych, którzy cię pokochali. Myślę, że on by tego chciał, dodała ze wzruszeniem. I wygląda na to, że jego ostatnia wola się spełni. W dniu ceremonii spodziewane są setki, jeśli nie tysiące osób mieszkańców Kłodzka, widzów, współpracowników, ale przede wszystkim fanów, którzy przez lata śledzili każdy jego ruch w telewizji i w mediach społecznościowych. Dla wielu z nich ten pogrzeb nie będzie tylko momentem pożegnania, ale chwilą wdzięczności. Za śmiech. Za obecność. Za to, że był tak bliski, mimo że dzielił ich tylko ekran. Jacek Wójcik żegna się z nami tak, jak żył, otoczony ludźmi, uśmiechami i ciepłem. Jeśli również czuliście z nim więź, możecie być częścią jego ostatniego życzenia o wspomnieć go z wdzięcznością. Zostawcie komentarz, jeśli chcecie mu coś powiedzieć. I subskrybujcie kanał Alicja Plotki Gwiazdy, by być blisko tych historii, które naprawdę zostają w sercu.